Zdecydowałam się pojechać na działkę, żeby się oderwać po rozwodzie, ale kiedy otworzyłam furtkę, zamarłam. Mój były mąż i teściowa ładowali moje meble i plony do samochodu. Postanowiłam nie robić awantury, tylko ukarać ich w taki sposób, żeby długo to zapamiętali. Zanim zaczniemy historię, dajcie znać w komentarzach, z jakiego miasta oglądacie. Miłego słuchania. Magdalena Kowalska nie zauważyła, kiedy przestała oddychać. Kartka, pożółkła, lekko zgięta w rogach, drżała w jej palcach tak, jakby sama bała się upaść. Na niej, wytłuszczonym czarnym tuszem, widniała liczba czterdzieści dwa, a ten zapis, choć prosty, wydawał się cięższy niż wszystkie słowa, jakie kiedykolwiek usłyszała. Siedząc na plastikowym krześle w zatłoczonej poczekalni przychodni w Pradze Południe, czuła, że świat zredukował się do dwóch cyfr i echa głosu, który rozbrzmiał w jej głowie jak wyrok. Chcę rozwodu. Nie potrafisz dać mi dziecka. Znajdę sobie kogoś młodszego. Szymon powiedział to spokojnie, jakby mówił o prognozie giełdowej, nie o końcu małżeństwa. Stał wtedy tyłem, z zamkiem walizki w dłoni, układając ją starannie w bagażniku czarnego golfa. Magdalena tylko patrzyła, oniemiała. Miała wrażenie, że nie mogła się ruszyć, jakby ktoś usunął jej z ciała wszystkie mięśnie i zostawił tylko puste, rozdygotane istnienie. Tamto jedno zdanie rozcięło ją na pół. I wciąż krwawiła. Dziś wśród ludzi czekających na swoją kolejkę do lekarza, wśród zielonych, obcych foteli i irytującego dźwięku elektronicznego wyświetlacza, Magdalena czuła, że siedzi nie w przychodni, ale w jakimś przedziale czasu, zawieszonym pomiędzy tym, co się wydarzyło, a tym, co nie wiadomo jeszcze, czy się wydarzy. Schowała telefon do kieszeni płaszcza, nie chcąc już widzieć, jak bardzo wzrosły dziś jej kryptowaluty. siedem procent zysku przestało mieć jakiekolwiek znaczenie. Wyglądasz na zmartwioną, kochanie. Ten numer trochę potrwa, ale zapewniam cię, że warto poczekać. Głos należał do Anny Witkowskiej, starszej kobiety z delikatnie falowanymi srebrnymi włosami i uśmiechem, który niósł w sobie coś więcej niż tylko uprzejmość. Na jej lewym nadgarstku błyszczał Rolex Datejust, nieprzyzwoicie elegancki w tym miejscu. Anna nie mówiła pospiesznie. Jej ton sugerował, że nie zna pojęcia pośpiech. Gdy Magdalena podniosła wzrok i ich spojrzenia się spotkały, kobieta od razu wyczuła w niej to samo, co kiedyś w sobie. Rozpacz, która nie krzyczała, ale cicho rwała wnętrze na kawałki. Szymon. Powiedział, że mnie wyrzuci z mieszkania w Ursynowie, jeśli nie zajdę w ciążę. Pakował się, a ja... ja tylko stałam. Nie potrafiłam nawet zadać pytania.
Anna skinęła głową. Nie zaskoczyło jej to. Znam ten rodzaj mężczyzny. Chłodni jak stal i równie twardzi, gdy chodzi o serce. Ale powiedz mi jedno. Czy na pewno wiesz wszystko? Robiłaś wszystkie badania? To pytanie wstrząsnęło Magdaleną. Ile razy leżała na zimnych łóżkach diagnostycznych? Ile razy słyszała brak aktywności, pusty pęcherzyk, brak tętna? Była pewna, że zna swoje ciało aż do bólu, aż do upokorzenia. Ale coś w oczach Anny, coś w tym cichym błysku nadziei sprawiło, że poczuła potrzebę odpowiedzieć. Tak, przynajmniej tak myślę. Ale czasami mam wrażenie, że lekarze badali tylko wyniki, nie mnie. Anna uśmiechnęła się smutno. Lekarze to nie wróżki, Magdaleno, ale cuda się zdarzają. Tylko musisz je dopuścić do siebie. Zanim Magdalena zdążyła odpowiedzieć, numer czterdzieści dwa rozbłysł na ekranie. Czas stanął. Czuła, że nie jest gotowa wstać. Ale Anna wstała za nią. Dotknęła jej ramienia z czułością, której nie doświadczyła od dawna. Idź. Może to właśnie ten moment, którego się nie spodziewasz. Magdalena ruszyła, niemal jak w transie. Przeszła przez korytarz, który wydawał się nie mieć końca. Ginekolog, młody mężczyzna o łagodnym spojrzeniu, skinął głową, wskazując drzwi do gabinetu. Kowalska, zapraszam. Na kozetce, z zimnym żelem na brzuchu i dłońmi splecionymi na klatce piersiowej, zamknęła oczy. Nie chciała widzieć ekranu. Ale wtedy usłyszała dźwięk. Krótkie, szybkie bicie. Nieludzkie, nieziemskie. Jak echo z innego świata. Gratulacje. Jest pani w ciąży. Około dwanaście tygodni. Słowa lekarza nie uderzyły ją jak młot. One rozlały się po niej jak ciepło. Jak coś, co topiło lód gromadzony przez lata. Łzy spłynęły bez uprzedzenia, jakby wypłynęły z miejsca w niej, które myślała, że już umarło. W tej jednej chwili nie myślała już o Szymonie. Nie o Ursynowie, nie o walizkach, nie o bitcoinie. Nawet Mercedes Anny zniknął z jej świadomości. Istniało tylko to jedno życie, które rosło w niej. Cicho, odważnie, uparcie. Bilet czterdzieści dwa wciąż była w jej kieszeni. Teraz jednak nie był już symbolem czekania. Stał się zapowiedzią, czymś więcej, zaproszeniem. I wtedy właśnie drzwi do gabinetu zaskrzypiały. Po raz pierwszy od wielu miesięcy spojrzała na nie z odrobiną spokoju, bo wiedziała, że to, co nadejdzie teraz, Magdalena wyszła z przychodni, nadal z niedowierzaniem ściskając w dłoni kartkę z wynikami. W myślach wciąż rozbrzmiewały słowa lekarza. Dwanaście tygodni. Życie, które dojrzewało w niej po cichu, poza świadomością, poza nadzieją. Otarła łzy ukradkiem, nie chcąc, by ktokolwiek dostrzegł drżenie w jej ciele. Każdy krok, który stawiała w stronę kawiarni nad Wisłą, wydawał się odcinać ją od dawnej siebie. Tam już czekała Stefania Nowak. Jak zawsze punktualna, pewna siebie, z włosami związanymi niedbale w kok i wyrazem twarzy, który zdradzał, że przychodzi nie tylko na kawę, ale z czymś znacznie ważniejszym. Wysiadła z białego Porsche Macana z gracją kobiety, która nie musi nikomu udowadniać, że zna swoją wartość. W ręku trzymała skórzaną torbę wypchaną dokumentami. To nie była przyjaciółka na plotki. To była kobieta z misją. Magdaleno, musisz to zobaczyć. Natychmiast. Rzuciła, siadając przy stole z surowego drewna tuż przy szklanym ogrodzeniu z widokiem na rzekę. Kelner postawił przed nimi dwie filiżanki cappuccino i makowiec o zapachu dzieciństwa. Magdalena nie ruszyła nawet widelczyka. Miała ściśnięty żołądek i poczucie, że ten dzień z każdym kolejnym zdarzeniem nabierał masy, której nie była gotowa unieść. Co odkryłaś? Zapytała, choć już sama obecność Stefanii i jej poważna mina mówiły więcej niż potrzeba. Stefania nie odpowiedziała od razu. Otworzyła torbę, wyciągnęła kilka kartek, potem kolejne, a potem rozłożyła je na stole jak świadectwo zdrady, które miało raz na zawsze rozwiać wszelkie złudzenia. To są wyciągi z konta firmowego. Na nazwisko matki Szymona. Widzisz te regularne przelewy? One pochodzą z firmy zajmującej się prezentami korporacyjnymi. Magdalena nachyliła się, przyglądając się liczbom, nazwom, datom. Każdy szczegół krzyczał. Znajome kwoty, regularność, jakby ktoś od lat pasożytował na jej pracy. To nie wszystko. Spójrz tutaj. Wyciągi z firmowej karty kredytowej, zakupy koronek. Twoich koronek. Ręcznie robione, sprzedawane po trzykrotnej cenie, jaką sama pobierałaś na jarmarkach. Ale oficjalnie to produkt autorski Szymona. Magdalena zadrżała. Czuła, jak powietrze wokół niej gęstnieje. Głos Stefanii docierał do niej jak przez mgłę, ale każde słowo trafiało prosto w serce. I tu. Kontrakty. Podpisane przez Szymona, w których koronki z Podlasia są opisane jako jego dziedzictwo rodzinne, dystrybuowane do korporacji, banków, nawet jednego ministerstwa, jako ekskluzywne upominki.
Chwyciła brzeg stołu. Drewniane słoje pod jej palcami wydawały się ostrzejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Łzy cisnęły się do oczu, ale nie wypłynęły. Jeszcze nie. W głowie pojawiły się obrazy. Długie noce w Ursynowie, jej palce poruszające się po delikatnej nici, rytm warsztatu wybijający czas, którego nikt poza nią nie liczył. Mówił, że powinnam siedzieć w domu, że on się zajmie resztą. Wszystkie czeki przechodziły przez niego. Ja dostawałam tygodniówkę, jak pomoc domowa, wyszeptała. Stefania pochyliła się bliżej, głos obniżyła, ale był w nim ogień. To nie tylko kłamstwo, to kradzież. I masz na to dowody. Każde potwierdzenie, każdą fakturę. Pójdziemy z tym do adwokata. W powietrzu zawisła cisza. Magdalena nie potrafiła jeszcze w pełni zareagować. Jakby jej ciało potrzebowało czasu, by zrozumieć skalę zdrady. Ale coś w niej zaczęło się poruszać. Coś głęboko zakorzenionego, gniew, który nie miał już gdzie się cofać. On nie tylko mnie zostawił. On zbudował swoje imperium na moich rękach. A ja... Ja mu zaufałam. I to się skończy teraz. Pomogę ci. Znam prawnika, który rozłożył na łopatki cały dział prawny jednej sieci bankowej. Nikt się z nim nie mierzy bez strachu. Magdalena wzięła głęboki wdech. Przez moment popatrzyła w stronę Wisły, jakby szukała odpowiedzi w płynącej wodzie. Nie znalazła ich tam, ale znalazła coś innego. Odbicie siebie. Silniejszej niż kiedykolwiek wcześniej. A jeśli on miał wspólników? Zapytała cicho. Jeśli to wszystko było większe niż tylko jedno konto bankowe i kilka kontraktów? Wtedy ich wszystkich obnażymy. Pieniądze zostawiają ślady, a ja wiem, jak je czytać. Na stole leżał jeszcze jeden dokument, którego Stefania jeszcze nie pokazała. Magdalena spojrzała na niego niepewnie. Co to jest? Stefania przesunęła go do niej. Lista firm, które podpisały umowy z jego spółką. Wiesz, co mają wspólnego? Nie. Wszystkie mają klauzulę poufności. Ale jedna z nich, firma z Wrocławia, już od kilku tygodni przestała przelewać środki. Wycofali się. I wiem, że nie zrobili tego bez powodu. Ktoś tam chce mówić. Magdalena oparła się o krzesło. Jej palce nie drżały już jak przed chwilą. Spojrzała na makowiec nietknięty i wzięła pierwszy kęs, jakby to był akt odwagi. Zróbmy to. Doprowadźmy tę sprawę do końca. Stefania uśmiechnęła się szeroko, sięgając po telefon.
Zaczynamy jeszcze dziś. Ale zanim to zrobimy, musisz mi powiedzieć jedną rzecz. Co dokładnie powiedział lekarz? Magdalena zamknęła oczy, pozwalając, by wspomnienie tamtej chwili ją otuliło. Powiedział: gratulacje, jest pani w ciąży. Około dwanaście tygodni. Stefania zamilkła, a potem sięgnęła po jej dłoń. To już nie jest tylko zemsta, Magdo. To przyszłość. Twoja i tego dziecka. I wtedy, jakby prowadzona instynktem, Magdalena spojrzała w stronę rzeki. Nie jak ofiara, ale jak kobieta, która właśnie zaczęła odzyskiwać swoje życie. Za kilka godzin miała się odbyć rozmowa z adwokatem. Ale zanim do niej dojdzie, ktoś inesperado ligaria para ela, trazendo uma nova peça no quebra-cabeça. Trzecie piętro budynku przy Nowym Świecie nie wyróżniało się niczym z zewnątrz, ani szyldem, ani kolorystyką. Jednak za ciężkimi dębowymi drzwiami kryło się coś, co Magdalena od pierwszej chwili poczuła jak uderzenie. Precyzja, wpływ, absolutna kontrola nad każdym elementem. Gabinet adwokata Witolda Malinowskiego był ucieleśnieniem potęgi prawa. Ciemne drewno, regały wypełnione ustawionymi w idealnym porządku kodeksami, ściany obwieszone dyplomami z najlepszych uczelni europejskich. Za masywnym biurkiem z mahoniu siedział sam Witold. Postawny, elegancki, z krótką brodą i zegarkiem Patek Philippe, który z pewnością kosztował więcej niż wszystko, co Magdalena miała na sobie. Jego spojrzenie było ostre, ale nie pozbawione życzliwości. Uścisk dłoni mocny, niemal jak kontrakt. Pani Kowalska, dokumenty, które przesłała pani Stefania, są wystarczająco mocne, by postawić państwa sprawę w bardzo korzystnym świetle. Nie powiedział wygrać, ale to słowo zawisło gdzieś pomiędzy zdaniami. Magdalena usiadła, prostując plecy, starając się nie zdradzić, jak bardzo ten moment ją kosztował. Witold przesunął w jej stronę rzędy uporządkowanych teczek, każda oznaczona datą, inicjałem, numerem konta. Jedna zawierała akta własności mieszkania w Ursynowie, inna kopie umów ekskluzywnych podpisanych przez Szymona. Dalej faktury za koronki, wyciągi z kont bankowych, pity matki Szymona oraz jego samego. Każdy dokument był jak element układanki, której obraz Magdalena znała na pamięć, ale nigdy wcześniej nie widziała go z tej perspektywy. Pański mąż nie tylko ukrył pani udział w dochodach. On aktywnie działał na rzecz ich przywłaszczenia. Używał nazwisk pośredników. Te działania można zakwalifikować jako sprzeniewierzenie majątku oraz oszustwo gospodarcze.
Witold mówił spokojnie, z namaszczeniem. Każde słowo miał przemyślane, jakby właśnie przemawiał przed sądem. Ze względu na pani aktualny stan, ciąża, dwunasty tydzień, możemy wystąpić o dwie trzecie udziałów w nieruchomości, nie wspominając już o odszkodowaniu za utracone zyski. Proszę pamiętać, tu nie chodzi tylko o finanse. To pani praca, pani nazwisko i pani przyszłość. Magdalena ścisnęła palce. Obrazy wracały. Noce przy warsztacie, zapach przędzy, dźwięk czółenka uderzającego o ramę. Szymon, pytający beztrosko o leasing Mercedesa, nie pytając, czy potrzebuje nowych nici. Nigdy nie mówił nasze pieniądze. Zawsze moje inwestycje. Jak mam się przygotować na rozprawę? Zapytała cicho, choć głos jej nie drżał. Witold uniósł kącik ust w ledwie zauważalnym uśmiechu. Będziemy analizować każdy dokument, każdą transakcję. Potrzebujemy również świadków. Anna Witkowska. Jej zeznanie może podkreślić pani kompetencje finansowe. Jej Mercedes, zegarek, aplikacje inwestycyjne to nie są szczegóły. To kontekst. To opowieść o kobiecie, która była czymś więcej niż tylko żoną w domu. Stefania, jej potwierdzenie wolumenu sprzedaży pani Koronek będzie nieocenione. Słuchając, Magdalena widziała w wyobraźni, jak wszystko układa się w logiczny schemat. Dokument, świadek, intencja. Każdy element pasował. Anna z jej chłodnym rozsądkiem i doświadczeniem. Stefania, dynamiczna, z determinacją i liczbami w ręku. I ona, Magdalena, która powoli, ale nieubłaganie odzyskiwała głos. A jeśli... jeśli Szymon spróbuje mnie zniszczyć psychicznie? Zastraszyć? Przecież zna każdą moją słabość. Witold pochylił się lekko, spoglądając jej prosto w oczy. To zrobi. Na pewno. Będzie próbował podważyć pani stabilność emocjonalną, kompetencje, może nawet zdolność do bycia matką. Ale proszę pamiętać, w sądzie nie wygrywa krzyk, wygrywa logika, wygrywa prawda, a ta jest po pani stronie. Milczenie zapadło, gęste i znaczące. Magdalena wstała. W sercu miała nadal ciężar, ale był inny, konstruktywny. Już nie lęk, lecz plan, strategia, kierunek. Wyszła z gabinetu z folderem dokumentów przyciśniętym do piersi. W korytarzu zerknęła na telefon. Nowa wiadomość. Anna. Próba zeznań. Czwartek, godzina szesnasta. Odpisała bez namysłu. Jestem gotowa. Zeszła na parter. Szła pewnie, ale nie spieszyła się. Każdy krok miał sens. Każde działanie, cel. W torbie obok kopii wyciągów nosiła już nie tylko dowody. Niosła broń. Telefon zawibrował ponownie.
Nie był to przypomnienie. Nie był to S M S od Stefanii. Na ekranie widniał nieznany numer. Numer, który nie powinien istnieć. Odebrała. Pani Magdalena Kowalska? Męski głos. Głęboki. Z akcentem, którego nie potrafiła od razu rozpoznać. Tak. Kto mówi? Nie przez telefon. Proszę spotkać się ze mną dziś o dziewiętnastej. W hotelu Bristol. Proszę przyjść sama. Mam informację o Szymonie. I o czymś większym. Rozłączył się, zanim zdążyła zadać choć jedno pytanie. I właśnie w tej chwili, gdy krew zaczęła znów szybciej płynąć, a umysł próbował połączyć wątki w jedną całość. Sala numer czternaście w sądzie okręgowym wypełniła się do ostatniego miejsca. Każdy ruch, każde spojrzenie miało wagę, jakiej Magdalena nigdy wcześniej nie czuła. Gdy przestąpiła próg w ciemnogranatowym kostiumie, z włosami upiętymi w nienaganny kok, prowadzona przez Witolda Malinowskiego i towarzysząca im dwójka świadków, Anna Witkowska i Stefania Nowak, poczuła, że nie wchodzi tam jako ofiara, lecz jako kobieta, która przejęła stery własnej historii. Po lewej stronie, nieco dalej, siedział Szymon. Garnitur dobrany idealnie, twarz napięta, jakby ciążył mu każdy oddech. Obok niego Karolina, młoda, niespokojna, z dłońmi zaciśniętymi na torebce, którą kurczowo ściskała na kolanach. Oboje wiedzieli, że dzisiejszy dzień rozstrzygnie nie tylko o majątku. Rozstrzygnie o prawdzie. Sędzia, wysoki mężczyzna o ostrych rysach i spojrzeniu przyzwyczajonym do emocji, których nie można pokazać, rozpoczął sprawę z lakonicznym tonem. Proszę o przedstawienie dokumentów i zeznań. Przechodzimy do podziału majątku wspólnego. Witold był doskonały. Ułożony, pewny siebie, prowadził narrację nie jak prawnik, ale jak reżyser znający każdy detal scenariusza. Na stół trafiały kolejne segregatory. Umowy podpisywane za plecami Magdaleny, przelewy maskowane przez konta matki Szymona, deklaracje podatkowe, które pokazywały fikcję stworzoną, by ukryć jej udział. Potem weszły świadkinie. Anna Witkowska opowiadała rzeczowo, niemal jak wykładowczyni uniwersytecka, o tym, jak nauczyła Magdalenę inwestować, jak rozmawiały o kryptowalutach, funduszach E T F, o zabezpieczeniu przyszłości, niezależności finansowej. Jej głos nie drżał nawet przez sekundę. Stefania mówiła inaczej, dynamicznie, gestykulując, pokazując tabele z danymi sprzedażowymi, potwierdzeniami przelewów, zestawieniami przychodów z hurtowych transakcji na koronki z Podlasia, które Szymon bez skrupułów przypisywał sobie. Każde słowo Stefanii wbijało się jak gwóźdź. Szymon wstał dopiero, gdy zaproszono go do złożenia zeznań. Trzymał się scenariusza.
To ja utrzymywałem dom. Pani Kowalska nie partycypowała w zakupie mieszkania w Ursynowie. Nigdy nie traktowaliśmy tych koronek jako dochodu firmowego. Co więcej, nie mam pewności, że to dziecko, które nosi, jest moje. Sala zamarła. Wzrok sędziego spoczął na Magdalenie, która nie ruszyła się ani o milimetr. Przypomniała sobie słowa Witolda. Nie daj się sprowokować. Nigdy nie wygrywa ten, kto krzyczy najgłośniej, ale ten, kto mówi najjaśniej. Zanim sędzia zdążył cokolwiek powiedzieć, Karolina wyskoczyła z ławki z gwałtownym ruchem. Głos niemal piskliwy. Będziemy mieli dziecko razem. Nie możecie mnie tu trzymać jak... Ale to Magdalena wstała. Głowa podniesiona wysoko. Jej głos, spokojny, wyraźny, bez śladu wahania. Wysoki sądzie, to dziecko, które noszę, nie jest dzieckiem pana Szymona. Zajęłam się tą sprawą, zanim jeszcze weszłam dziś na salę. Słowa uderzyły jak grom. Karolina zamarła, jakby jej ktoś wyciął z ust kolejne zdanie. Szymon zbielał. Zniknął mu ten chłodny dystans. Pozostał tylko zlepek nerwowych tików i oczy, które nie wiedziały, gdzie uciec. Sędzia spojrzał na nią długo, po czym położył ręce na stole i powiedział sucho, bez emocji. Uwzględniając zgromadzone dowody, przyznaję pani Magdalenie Kowalskiej dwie trzecie wartości nieruchomości przy ulicy Kłobuckiej, pełne odszkodowanie za zatajone zyski z produkcji i sprzedaży koronek oraz prawo do zarządzania wszelkimi przyszłymi wpływami z tego tytułu. Kwestia ojcostwa pozostaje poza zakresem tego postępowania. Młotek sędziego uderzył raz, ale jego dźwięk był jak dzwon kończący epokę. Sala ożyła. Szmer rozmów, drżące oddechy, szeptane komentarze. Witold pochylił się lekko, położył dłoń na ramieniu Magdaleny. To koniec. Wygrała pani. Ma pani własne nazwisko, własne pieniądze i prawo do przyszłości, która już nie zależy od nikogo. Na korytarzu czekała prasa. Magdalena nie zatrzymała się. Nie było potrzeby nic mówić. Żadne słowa nie dorównałyby temu, co właśnie się wydarzyło. Zatrzymała się dopiero przed drzwiami wejściowymi. Spojrzała na dłonie. Jedna trzymała torbę z dokumentami, symbolem tego, co wywalczyła. Druga dotknęła brzucha. Cichego przypomnienia, że ta walka to nie był koniec, ale początek. Myślała o aplikacji, której uczyła się z Anną. O rozmowach z Stefanią. O spojrzeniach Witolda, który nigdy nie wątpił. I o sobie, tej nowej, przebudzonej, gotowej. Bo prawda, jak się okazało, nie była tylko bronią. Była kompasem. A ten kompas wskazywał już nowy kierunek, nowe życie. I nowy rozdział, który zacznie się nie w sądzie, ale tam, gdzie nikt się go nie spodziewał, na spotkaniu, o którym nikt nie powinien się dowiedzieć.
To już była inna gra. I to już nie był proces sądowy. To była tajemnica, którą miała odkryć tylko ona.